Cała lewa strona mnie boli. Tak się wywaliłem, tu mam zdartą całą, znaczy całą, no trochę skórę. Wyjebałem się w mieszkaniu, widzowie. Tak jak ostatnio sobie dupę pobiłem na dworze. Znaczy teraz to o wodę się poślizgnąłem w mieszkaniu, bo Purpur ten miskę wyrzucił z wodą i się poślizgnąłem. Prawie łbem walnąłem w róg. Ale na szczęście tylko pobiłem sobie całą lewą stronę.
Prawdziwy podkreślenie Tatar podkreślenie
Ale nawet gdy nie ma tej takiej wody rozlanej czy coś, ja serio, ja potrafię jeść i się wyjebać. Ja nie wiem. O! O! Przykład! To było właśnie jakoś w zeszłym tygodniu. Idę sobie, wchodziłem wtedy do metra i schodziłem sobie normalnie ten, schodkami. I jakiś koleś, kurde, no nie wiem, w moim wieku, nie? Przede mną też sobie schodzi. I oczywiście się wyjebałem, w sensie jakoś się zatrzymałem, nie, nie spadłem po tych schodach, ale tak mnie noga bolała, bo tak sobie ją wykrzywiłem i poleciałem trochę, złapałem się tak w ostatniej chwili. On tak się tylko na mnie patrzy, się odwrócił, ja się na niego patrzę, tak w chuj zażenowany. On do mnie, czy wszystko w porządku? Ja do niego, że tak, tak, a w głębi tak mnie napierdalała ta noga. Cały dzień mnie później bolało, ona się wygięła, nie wiem jak. Tutaj to ja mam jakiegoś dziwnego farta, że mimo tego, że sobie wykrzywiam tę nogę na wszystkie możliwe sposoby, spadając, upadając i tak dalej, to jeszcze nie miałem nic złamanego. Znaczy, dalej mnie noga boli po czymś, co mi się stało jakieś dwa lata temu i ona mi tak szczyka dziwnie, ale, ale chyba złamana nie jest, albo, albo nie. Raczej ból byłby większy. Ja kiedyś przewróciłem się na schodach i przez całą klatkę, matko, ból był niesamowity.
tego kierowcy japoński symbol początkującego kierowcy czerwone serce czerwone serce czerwone serce japoński symbol początkującego kierowcy japoński symbol początkującego kierowcy japoński symbol początkującego kierowcy czerwone serce czerwone serce czerwone serce japoński symbol początkującego kierowcy japoński symbol początkującego kierowcy czerwone serce czerwone serce czerwone serce siedem.
A to ja tak w podstawówce miałem, że szedłem i ze schodów tak spadłem, przeturlałem się. Jakiś nauczyciel później do mnie podszedł, czy wszystko po- w porządku, a mnie tak bolało i czułem takie zażenowanie i rezygnację, że mi się wstać nie chciało. W sensie mogłem wstać, ale mi się nie chciało. Po prostu chwilę sobie poleżałem i dopiero wtedy wstałem. Ale powiedziałem, że nie, że wszystko jest okej. Co tam jeszcze takiego żenującego, dziwnego? Dobra, może nie będę już opowiadać. Raz wtedy nie spadłem, ale wiecie jak, o Boże, jak to bolało. Przyciąłem sobie ręce tym drzwiami od samochodu. Nie wiem, też ja debilem jestem. Włożyłem tak rękę i pierdolnąłem drzwiami. Ból był niesamowity. No nie połamały się, ale o Boże. Pod paznokciami miałem takie czerwone, ale nie zeszły mi paznokcie. Ale bolało w kurwę. Ale to nie była pierwsza taka sytuacja. Bo kiedyś jak... Ale to mi opowiadali. W sensie mama mi opowiadała, że tak zrobiłem. Bo ja miałem wtedy, o Boże, z osiem czy dziesięć lat. I jak mieszkaliśmy w Hiszpanii, to te drzwi wejściowe takie pancerne były, nie?
I chciałem zrobić analogicznie to, co w przyszłości później zrobiłem z tymi drzwiami samochodu. Takie małe dziecko, tak ręce wstawiłem i, i pierdolnąć chciałem tymi drzwiami.
Xavier. pięć złotych. Oczywiście, że się zorientowała, ale pomyślała, że jakaś jej znajoma.
Chciałem je zamknąć po prostu. I tak pierdolnąłem tymi drzwiami. Moja babcia, bo wychodziłem razem z babcią, widziała, co ja chciałem odwalić. I ona mnie zasłoniła, w sensie ona z automatu, bo widziała, że mam tam ręce, to wsadziła swoje ręce, żeby to ją pierdolnęło. I ja chyba wtedy coś zrobiłem z tymi palcami babci. To by... no. Chyba ich nie połamałem, ale babcia wtedy przyjęła ten cios. No. Raz, ale to chyba opowiadałem, jak zamknąłem się z babcią na balkonie, nie? Zamknąłem nas na cały dzień. I to na słońcu, w Hiszpanii. I to na chyba jakimś... Nie pamiętam, ale wysoko to gdzieś było. Sąsiedzi nam z góry rzucali ciastka, w sensie na takiej lince nam je podawali. Wiecie, bo mm, w Hiszpanii to jest to samo z drzwiami wejściowymi. Jak zamkniesz drzwi wejściowe, to ich już nie otworzysz. W sensie, no musisz mieć klucz i kluczem je otworzysz. I analogicznie jest z balkonem. Jak zamkniesz się będąc na balkonie, to już go nie otworzysz. Nie pamiętam jak to było. W sensie, no jak zamkniesz się na balkonie, będąc na balkonie, to już się nie otworzysz, nie? Musisz to zrobić wewnątrz domu. No jakieś to tam zatrzaski miało czy coś, nie? I babcia rozwieszała pranie, a to było jakoś tak, nie wiem w sumie, która to była, ale to musiało być jakoś wcześnie, biorąc pod uwagę, że czekaliśmy tam cały dzień. Nie było nikogo w domu. Rodzice byli wtedy w pracy. Jak babcia rozwieszała pranie, to ja sobie wyszedłem na ten balkon. Ja wtedy miałem też może jakieś pięć sześć lat i zamknąłem nas. Zatrzasnąłem i tak, i tak sobie czekaliśmy cały dzień. A tam gorąco było, to, to, to było chyba jakieś lato czy coś, nie wiem. Wiem, że z tego, co mi mama później opowiadała, że było w chuj gorąco wtedy i próbowaliśmy się komunikować z sąsiadami. To jedyne, no, co się udało uzyskać, to to, że nam na jakiejś tam lince czy coś podawali po prostu prowiant. No, a, a rodzice ten wieczorem wracali, więc tak do wieczora w sumie czekaliśmy na tym balkonie. Ja jak kiedyś stanąłem na cipsiki komuś, w sensie na czosy w kinie. Przeprosiłem, ale mi było tak głupio. Chciałem się zapaść wtedy pod ziemię. Ja byłem tak zestresowany wtedy. Idziecie sobie spokojnie w kinie, wiecie, ciemno jest i nagle słyszycie pod butem takie... No było bardzo ciemno wtedy.
A te nachosy to u mnie było przez przypadek wysypanie popcornu, posprzątałem off głowa kota smok.
O weź! Ja ostatnio, znaczy ostatnio, to już jakiś czas temu było.
Ja nie wiem, co ja mam z tymi moimi ruchami. E, był już koniec filmu i trochę mi tego popcornu zostało. No nie wiem, to był duży popcorn. Trochę tego zostało. I chciałem wyrzucić do kosza. I przy tym koszu... Ja nie wiem, co ja zrobiłem, ale wysypałem cały popcorn przy tym koszu. Jakoś mi się coś z tą ręką... Ja nie wiem, jak, jak to się stało. Ale mi było tak wstyd, tak głupio. Jeszcze chciałem to zacząć zbierać. Później ktoś przyszedł, on to zaczął zbierać. Było mi tak głupio. I później poszedłem. Ja nie chciałem, ja chciałem normalnie wyrzucić do kosza, a ja zawsze, wiecie, jak wstaję, to patrzę, czy nic na tym siedzeniu nie ma. Ładnie po sobie staram się posprzątać i tak dalej. Nie zostawiam żadnych czy, czy, czy kubków, czy, czy czegoś tam. Tylko biorę, wyrzucam do tego śmietnika i przy tym śmietniku to wyjebałem. To się całe tam wysypało. Ja nie wiem, ja, ja nie wiem, o czym ja myślę czasami. Wyłączam się. Może to dlatego.